Cześć, dzieciaki! Przed nami drugie zimowe zadanie. Posłuchajcie. Gdy ziemię otuli biały puch i pojawi się zima, to jakie sporty zimowe lubicie uprawiać? Jakie sporty zimowe znacie? O, wiem, że ty znasz odpowiedź. No, nie bój się. Jakie sporty zimowe znasz? Mhm. No tak. No sanki, fantastycznie, brawo! A ty? Ja wiem, że ty znasz odpowiedź. O, tak? No tak, to przecież narty! Mamy narty, mamy sanki, ale co jeszcze? Jak myślicie? Ja widzę, że ta dziewczynka zza ekranu doskonale zna odpowiedź. Tak, nie bój się! To jest... Tak, deska snowboardowa. O, widzę, że ty się jeszcze zgłaszasz. No oczywiście, że tak. To są łyżwy. Dzieciaki, wymieniliśmy cztery sporty zimowe. Łyżwiarstwo, narciarstwo, saneczkarstwo i jazdę na desce snowboardowej, ale oczywiście sportów zimowych jest cała masa. I co wy na to, abyśmy teraz te wszystkie sporty zimowe wrzucili do naszej zimowej piosenki, którą dla was przygotowałem? Widzę na waszych twarzach uśmiechy. To znaczy, że tak. Nasza zabawa będzie polegała na tym, że będziecie powtarzać za mną wszystkie ruchy, a dokładnie sporty zimowe. Ja widzę, że wy już nie możecie się doczekać. No ja oczywiście też, przecież ja uwielbiam sporty zimowe. Uwielbiam, kiedy dzieciaki, kiedy spadnie śnieg, lepią mnie na dworze. No dobrze, Olaf, przestań już tyle mówić. Zaczynamy naszą zimową zabawę! Dzieciaki, przed nami sporty zimowe. Powtarzajcie za mną wszystkie ruchy. Szybko stań na jednej nodze, zacznij z nami show lodowe. Druga lewa noga, prawa, to na narty jest postawa. Szybko nogami ruszamy, gdy pod górę się wspinamy. Siadam w lewo, w prawo skręcam i na sankach z górki zjeżdżam. Nasze sporty zimowe, każde dziecko gotowe. Rękawiczki, czapkę i szalik pas założyć dziś. Mróz nie strasza ani chłód, gdy pobiec szybko na lód.
W śniegu bawić się po pas i z uśmiechem spędzać czas. Przed nami druga zwrotka. Jesteście gotowi? Bo ja tak. I uwaga, zaczynamy. Bardzo szybko się schylajmy, bieg narciarski uprawiajmy, by porzucać się śnieżkami. Ruszaj ręką razem z nami. Stańmy bokiem, ręce bierzmy, na snowboardzie ciałem kręćmy. Bardzo szybko dziś biegajmy i w hokeja razem grajmy. Nasze sporty zimowe, każde dziecko gotowe. Rękawiczki, czapkę i szalik wraz założyć dziś. Mróz nie zraża ani chłód, by pobiec szybko na lód. W śniegu bawić się po pas i z uśmiechem spędzać czas. Brawo, dzieciaki! Wyszło wam naprawdę fantastycznie! Prawda, że zima jest cudowna? Ekstra!